29. Bożego Narodzenia. Przesław Aleksandryk Ksawery i hopaczko udali się do świetlicy. Z jednej strony nie mogli prowadzić samochodu, a z drugiej byli pijani. A, to jest świetlica, to jest miejsce w którym będziemy świętować Wigilię Bożego Narodzenia, rzekł Czesław. Wigilię Bożego Narodzenia, pychnął H. A którego dzisiaj mamy? Dzisiaj jest 23 grudnia, odparł Czesław. Czesław Aleksander i Chapa Czeszko weszli do głównego wejścia do świetlice. Ksawer otworzył drzwi. Czesław Aleksander i Chapa Czeszko weszli do pustej sali lekcyjnej. Czesław podszedł do choinki, ją aż do środka sali lekcyjnej. Tu nie ma uczniów, powiedział Aleksander. Czesław wziął na głównego wejścia pudło pełne zabawkami świątecznymi, trzymał mocne pudło, poszedł na przeciwko głównego wejścia świetlicy i położył pudło obok choinki. Potem otworzył pudło. A zobacz, jakie śliczne zabawki. Zaciekają się chapa ciężko ze zabawki w pudełku. A! Odrzekł Czesław. To co? Zaczynamy ubierać choinkę? Zapytał ksawery. Tak, zaczynamy ubierać choinkę. Potwierdził Czesław. To dobra. Zgodził się Aleksander. Czesław, Aleksander, Ksawery i Chapaczeszko zaczęli ubierać choinkę. Najpierw wzięli z pudełka wszystkie bombki choinkowe. Trzymali piątki. Następnie tak samo zrobili z choinkami zabawkowymi, a następnie tak samo z szyszkami. Na końcu Czesław wziął z pudła gwiazdę i umieścił ją na choince. Potem przyszedł do Czesława Aleksandra Ksawerego i Chapaczeszka świętym Mikołaj, który miał pseudonim Bąbka Kulka. Cześć Świętym Mikołaju! Przywitali się Czesław i Chapaczeszko. Cześć piraci! Ja jestem świętym Mikołajem i mam pseudonim Bąbka Kulka. Rzekł święty Mikołaj. A, Już ubraliśmy choinkę. Rzekł Aleksander. Czy możemy śpiewać pierwszą kolędę? zapytał Chapaczeszko. Tak, możecie. A jaką kolędę teraz zaczniecie śpiewać? zapytał Bąbka Kulka. Teraz śpiewamy cicho noc. Odparł Czesław. No to zaśpiewać i cichonno. Rzekł bąbka kulka. Czesław Aleksandryk zaczęli śpiewać cicho no. Cicha noc. Cicha noc, święta noc. Pokój niesie ludziom wszem, a u żłubka matka święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc. Pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni. Za anielskim głosem pieni Gdzie się spełnił cud Gdzie się spełnił cud Cicha noc, święta noc Narodzony Boży Syn Pan Wielkiego Majestatu Niesie dziś całemu światu Odkupienie win Odkupienie win Czesław, Aleksander, Ksawery i Chrapoczyszko Skończyli śpiewać kolędy pod tytułem Cicha noc No pięknie, pięknie śpiewaliście Cicha noc brawo jestem naprawdę zachwycony pokrztusił z siebie w końcu bomb kakulka a krzyknął przez słow aleksander ksawry i chrapoczeszko jak on jeszcze jedną kolender chcecie zaśpiewać zapytał kakulka gdy śliczna panna odpał aleksander Zaśpiewacie kolędę pod tytułem gdy śliczna panna rzekł bomb kakulka Przesław Aleksander Ksawery i zaczęli śpiewać kolędy pod tytułem Wyśliczna panna. Wyśliczna panna. Wyśliczna panna syna kołysała. Z wielkim weselem takiemu śpiewała. Lili, li, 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 laj. Moje dzieciąteczko. Lili, lili, laj. Śliczne paniąteczko. Lili, li, li, laj. Moje dzieciąteczko. Lili, lili, li, laj. Śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, bo móż radeście wielkie jest serce memu. Lili laj, wielki królewiców. Lili laj, niebieski dziedzicu. Lili laj, wielki królewiców, lili laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba liczni aniołowie. Śpiewajcie Panu niebiesce duchowie. Lili laj, mój wonny kwiateczku. Lili li li laj, w ubogim żółbeczku. Lili li li laj, mój wonny kwiateczku. Lili li li laj w ubogim żółbeczku. Lili li li laj. Mój wonny kwiateczku. Lili li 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 laj. W ubogim żółbeczku. Czesław Aleksandry Savery i chapaczyszko skończyli śpiewać kolędę pod tytułem Gdy śliczna panna. Brawo! Pięknie śpiewaliście kolendę pod tytułem Gdyś śliczna Panna. Jestem bardzo zachwycony. Jestem naprawdę bardzo dumny z Was, że tak pięknie śpiewaliście dwie kolendy. Mam bardzo dobry słuch, rzekł Kakulka. Chcę zaśpiewać lament hapaczeszka. Czeszka. powiedział Aleksander, zaśpiewaj Aleksandrze, lament Hapa Czeszka, rzekł kulka. I Aleksander zaczął śpiewać lament hapaczeszka. Pierwsza część lamentu hapaczeszka. Hapaczeszko, mój drogi, wpadasz w atak paniki. Tak śpiewaliśmy i podróżowaliśmy po wyspach. lili li mój hapaczeszko. Lili-li-laj, niebieski orle i miło ptaszku. Kochaj nas, mój drogi. Aleksander przestał śpiewać lament hapaczeszka. Już śpiewałam lament Hapoczeszka, powiedział Aleksander. Pięknie, pięknie śpiewałeś ten lament, Aleksandrze. Jestem bardzo zadowolony. Zaraz, piraci, otrzymacie prezenty, rzekł Bąka Kulka. Przyszedł do świticy, którzy byli Czesław Aleksander, ksawery Hapoczeszku i Bąka Kulka, pan profesor Henryk Kowalski z prezentami. Jakie prezenty, piękny Henryk. Już widzimy cztery prezenty. Dla mnie, dla Aleksandra, dla Xaver'ego i dla Chapaczka. Odparł Czesław. A w jakich kolorach są pudła i wstążki? Zapytał pan Henryk. Mój prezent ma purpurowe pudło i różową wstążkę. Prezent Aleksandra ma ciemno fioletowe pudło i milijową wstążkę. Prezent Xaver'ego ma granatowe pudło i błękitną wstążkę, a prezent chapa-czeszkę, niebieskie pudło i żółtą wstążkę. Arr! Odparł Czesław. Aha, czyli wszystkie prezenty są kolorowe. Wkręcił pan Henryk. Pan profesor Henryk Kowalski wyszedł do świetlicy i gdzieś uciekł. Czesław, Aleksander i Ksawery rozwiązali trzy wstążki, a następnie otworzyli pokrywkę. Czesław otrzymał nowy, wielki młot, Aleksander otrzymał nowy kilow, a Ksawery nową mapę bezpolożek. Potem Czesław podszedł do Hapaczeszka, rozwiązał żółtą wstążkę, następnie otworzył pokrywkę. I Hapaczeszko otrzymał prezent ze stoma bombami. Buja! Rzestnymi Czesław Aleksander, Xavery i Hapaczeszko. Ja otrzymałem nowy wielki młot. Aleksander otrzymał nowy kilow, Ksawery, mapę a Hapaczeszko? Pudełko pełne z doma bombami. ale, powiedział Czesław. Czesław, Aleksander, i Hapaczeszko ze wszystkimi prezentami opuścili świetlicę.